Adam Mickiewicz, Świteś. Cokolwiek będziesz w nowogródzkiej stronie, do płużyn ciemnego boru wjechawszy, pomnij zatrzymać twe konie, by się przypatrzyć jezioru. Świteś tam jasne rozprzestrzenia łona, wielkiego kształcie obwodu, gęstą po bokach puszczą oczerniona, a gładka jak szyba lodu. Gdy oko brzegów przeciwnych nie sięga, Dna nie odróżnia od szczytu, zdajesz się wisieć w środku niebokręga, w jakiejś otchłani błękitu. Tak, w noc pogodna, jeśli służy pora, wzrok się przyjemnie ułudzi. Lecz, żeby w nocy jechać do jeziora, trzeba być najśmielszym z ludzi. Serdecznie zapraszamy na wielki finał Dąbrowskiego Narodowego Czytania, który odbędzie się 3 września w parku Hallera. Od godziny 16.30 do godziny 18.00 będzie można wziąć udział w warsztatach literackich. A o 17.00 pojedynek literacki. Do zobaczenia.